Dzień dobry, witam na konferencji prasowej po meczu piątej kolejki pierwszej ligi. Wynik myślę dobrze znany. Mecz oglądało dwieście pięćdziesięciu widzów. Z nami trenerzy obu ekip i bardzo proszę o pomeczowy komentarz. Trener zespołu gości pan Przemysław Cecherz.
Ja zaznaczę na pewno na początek, że bardzo się cieszę ze zwycięstwa. Były to dla nas bardzo ważne i bardzo potrzebne punkty i zanotowaliśmy drugą wygraną. To jest, myślę, że teraz już chłopcy jeszcze bardziej uwierzą w siebie. Co do samego meczu, no to powiem szczerze, tak jak było widać w pierwszej połowie, skupiliśmy się na tym, żeby odciąć przede wszystkim środek pola zespołu G K S-u i to nam się bardzo dobrze udało. Wiedzieliśmy również, że Tychy grały mecz w środę i ciężko będzie fizycznie im zrównać się z nami, którzy my yy, odpoczywaliśmy w tygodniu. Yy, I powiem szczerze, że zadecydowały zmiany, które dokonaliśmy w przerwie i zaraz po przerwie weszli świeżi zawodnicy. Wszedł Wojtek Trochim, który potrafi dograć dokładną piłkę, utrzymać piłkę w przodzie i to zadecydowały. Prócz tego, nie ukrywajmy, bramki piękne. Szczególnie pierwsze dwie to były bramki piękne. No znowu nie strzeliliśmy rzutu karnego, ja tylko na pocieszenie siebie i, i zespołu powiem, że odkąd jestem w Kolejarzu Stróże, to wszystkie mecze, w których nie strzeliliśmy karnego, wygraliśmy. A nie strzeliliśmy tych karnych, ja już nie chcę zliczyć, ale chyba ze sześć siedem. Także zespół, <laughs> zespół już się przyzwyczaił do tego, że jak nie strzeli, to trzeba wierzyć dalej w zwycięstwo, a nie spuszcza głowę. Także się z tego bardzo cieszę. I tyle, to tyle. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Szkoleniowiec G K S Tychy, pan Tomasz Fornalik.
Myślę, że trener oddał bardzo dobrze charakterystykę i przebieg tego meczu. Gratulacje za no, skuteczną grę. Nas na pewno niepokoi jedna sytuacja, że po straconej pierwszej bramce bardzo łatwo oddajemy następne. Jest to na pewno sytuacja taka, że czy do przemyśleń, jest to sytuacja do przemyślenia. Podobnie było też trzy dni temu, gdzie z gry mogliśmy być zadowoleni, natomiast te bramki padły łatwo i w bardzo szybkim, krótkim odstępie czasu, tak samo tutaj. Tylko tyle w takim razie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czekamy na pytania.
Gol na jeden zero.
Nie, no na pewno strzelcowi. Na pewno strzelcowi. Piękne uderzenie od poprzeczki, odbiła się od bramkarza, który był zaskoczony. Uważam, że to jest w pełni zasłużona bramka Wojtka Trochima.
Panie trenerze, to jeszcze właśnie a propos Wojtka Trochima, może warto go właśnie wpuszczać, bo on taki zawsze wkurzony jest, jak rozpoczyna mecz na ławce. Mówił, że dzisiaj, że też cały tydzień się tam przygotowywał, cały tydzień, te kilka dni. Przygotował się też do tego, że, że wyjdzie w podstawowym składzie. Zaczął na ławce i wszedł taki nabuzowany, pierwsza akcja karny, druga akcja gol bodajże, tak?
Wie pan co, dokładnie pan w słowach tych, w pytaniu oddał to, co ja myślałem przed meczem. Że to jest zawodnik, który dopiero jak wejdzie na zdenerwowaniu, gdzie przeciwnik już będzie podmęczony, da nam stuprocentową jakość w przodzie. I na to liczyłem i tak się stało, także bardzo się z tego cieszę. Oby tylko Wojtek to rozumiał, ale to już <laughs> jego problem.
Po tygodniu nie było tego zdenerwowania, także to nie było.
<laughs> No o to...
To jeszcze pytanie do trenera Fornalika. Chwilkę musieliśmy na pana trenera czekać, oczywiście się nie gniewamy, ale chciałem zapytać, czy już taka gdzieś tam na gorąco analiza z zawodnikami, przekazanie, przekazanie tego, co dzisiaj się wydarzyło na boisku?
No, dokładnie.
Hmm, dziękuję.
Dziękujemy. Mamy jakieś pytania jeszcze? Rozumiem, że nie, także dziękuję bardzo. Do zobaczenia na kolejnym meczu.